Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku będzie siew, rozsiewanie wapna. Zaraz zobaczymy, który dzisiaj jest. Jest listopad, 12 listopad. Szykuję się na rozsiewanie wapna. Na nowym polu. Tam była kukurydza. Kurczę. Zostało się. Nic na siłę, wszystko młotkiem. W tym przypadku bolcem. Teraz go tu położę i zapomnę pewnie o nim i go zgubię. Może nie. No i wiem już właśnie, że kukurydza została. Co to tak ciężko chodzi? O, trzeba w ogóle będzie zajrzeć pewnie. Jeśli jesteście ciekawi, gdzie to pole jest, to zapraszam do oglądania. Wapno to tradycyjnie, czekajcie, bo zaraz pójdzie nowa szyba. Dobra. Nordkalk, Atrigran. Co mi się podoba, może to taka błahostka, ale podoba mi się że te worki zostają w środku, nie wypadają, te foliowe do rozsiewacza. Tylko po tonie będę, znaczy no, 3 tony mam do rozsiania. Po tonie będę rozsiewał, znaczy brał rozsiewacz. O.
Proszę, plastikowy worek zostaje. Wszystko elegancko. Dobra, widzimy się na polu. Jestem tu już na tym nowym polu. No. No i nie wiem, czy będzie coś pod słońce widać. Zobaczymy sobie, wprowadzimy sobie to pole. Wprowadzimy sobie to pole. Wprowadzimy sobie teraz puste pole. Dobrze, teraz ja sobie wpiszę. Dobra, znajdziemy sobie po działkach. Jest. 4,70. Dodaj jako nowy. O. Tu już mamy to pole. Tak, dobrze mówię? O, tak, tutaj sobie powiększymy. O. Tutaj mamy opryskiwacz, ale na 21 metrów. Weźmiemy sobie to pole. Tak, to jest, mamy tutaj. Teraz weźmiemy sobie generuj ścieżki. O. Zrobię teraz nam jedyneczka. O. Rozsiewam to wapno w ilości 500 kg. Nie no, mam do rozsiania na 5 hektarów. Na 5 hektarów 3 tony. Trochę za szybko jadę, bo 7 na godzinę. Ale to nic. Mam do rozsiania 3 tony na 5 hektarów. I o, wychodzi jakieś, nie wiem, może niecałe 600 kg, bo kurczę, te kolby w jakimś takim rządku rzucało tutaj. Dziwne, może dlatego, że pochył jest trochę. O, tutaj taki trochę górkowato tutaj trochę jest.
Idziemy sobie dookoła. To jeszcze pokazuję z tą skarpą. Z tą skarpą jeszcze mi pokazuje. Sobie odznaczymy, tak. O. Czyli tutaj trzeba będzie tutaj wprowadzić inaczej to pole, czyli obejść sobie po prostu ręcznie. Znaczy ręcznie. Obejść sobie nogami. Próby glebowe tutaj robiłem. Próby glebowe robiłem i tutaj jest pH 4,9. Dlatego taka duża ilość tego wapna. No duża, nieduża. No zwolnimy, bo do sąsiada leci. O, i tak będzie lepiej. Czyli jest kwaśny odczyn. Odczyn jest kwaśny. A na innych polach moich, na innych moich polach jest różnie, bo jest od 6, 5,8, 6, pod nawet 7,2 chyba na którymś. Także jednak co roku ciutkę tego wapna, ciutkę, no różnie, na niektórych polach dawałem 500 kg, na niektórych 300. W zależności czy to pole jest moje, czy dzierżawa. O, tutaj sobie teraz przejedziemy jeszcze środkiem powoli. Czyli jednak to wapno działa. Bo ktoś mówił, tego wapna to mało dajesz, to ono nic tam nie podziała. No jednak podziała, jednak działa. Się co roku daje po troszkę, to To jednak to podnosi. Podnosi, utrzymuje to pH. Więc sobie jadę już drugi raz. Mało co zostało. Ale jadę sobie z przesunięciem o 3,5 metra. Bo wolę zrobić nakładkę, znaczy nakładkę. Jadę powoli, bo i tak powinienem jechać 6 na godzinę, według tego, co sobie ustaliłem. No ale będę miał za małe obroty. Jadę 6,5 na godzinę. I na tych obrotach, nie wiem, wydaje mi się, że mam jakieś 1500 obrotów. Nie, to nie są pełne obroty wałka. Wałka WOM. I wtedy, no wtedy nie dorzuca, prawda? Nie dorzuca, jedno z drugim nie łączy, dlatego robię sobie takie przesunięcie tutaj. No i tak mi tutaj zaznaczy na zielono. Na zielono mi zaznaczy, gdzie już mam rozsiane, a gdzie nie. O, widzicie, on za wiele nie rozsiewa, może, myślę, wydaje mi się, że tak na 18 metrów może rozsiewać. I dlatego tak sobie mniej więcej tu robię przesunięcie. Bo muszę jeszcze tutaj rozsiać. To będzie tona. Ja jeszcze mam 2 tony. No. Czyli to sobie już rozsieję, tak. Dojadę do końca i będzie, można powiedzieć, że koniec. Pojadę sobie napełnić. O, ciekawy teren tutaj jest, fajnie, tutaj fajnie to wygląda. No już się szarówka robi. Czy tam za drogą ten trójkącik tam też rozsiałem. O. Teraz włączymy tutaj. Będzie nam pokazywało, gdzie już mam rozsiane, a gdzie nie. O. Ja sobie też tutaj zakładkę zrobię, że tak powiem. O, to teraz troszeczkę za dużo tej zakładki. O. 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 Tu jeszcze sobie raz przejadę. Też będzie ładna zakładka. O.
Także nawigację widzicie, fajnie się przydaje. Fajnie się przydaje nawigacja właśnie na takim kawałku, gdzie praktycznie nie widać poprzedniego przejazdu. Nam od razu liczy hektary. No i co teraz? Myślę tutaj talerzówką przejechać, bo mój pług, no mój pług tego nie przykryje na raz, nawet nie ma mowy. Musiałbym tutaj talerzówką, od razu sprawdzę, jak ta talerzówka tutaj, jak się będzie sprawować, prawda, na takich resztkach, na takich, no na takim ściernisku po kukurydzy na ziarno. Zobaczymy, jak to się będzie, jak to będzie wyglądać, jak to będzie robić. Wiadomo, przydałby się mulcher. Tym mulcherem by tutaj jeszcze te resztki poniszczył. No ale nie ma gdzie pożyczyć. Więc musi starczyć talerzówka. Musi starczyć talerzówka. Jak będę robił talerzówką, orkę, to będzie jeszcze okazja nagrać jakiś film. Zastanawiam się, dlaczego to tak w rządku te kolby są wrzucone. Myślałem, że jest może troszkę pochyło, ale to nie jest jakoś tam tragicznie pochyło. A po drugie, na tym trójkącie było równo i też tak w rządku było wrzucane. Tak jakby w rządku, nie? A może to po prostu tak mi się wydaje, że to w rządku, to po prostu jest tak za kombajnem, nie miał żadnych rozrzutników plew.
I to tak wygląda może. No nic, kończę ten odcinek i zobaczymy się w następnym z talerzowania. No tu się szaro robi, więc tu już mało co będzie widać. Trzymajcie się, na razie i cześć.